Witam wszystkich serdecznie w Peryskopie. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że wstajemy rano, szykujemy się do pracy, do szkoły. Niektórzy ludzie jeszcze śpią, bo mają wolne. Po prostu zwykły dzień. Wczoraj też miał być zwykły dzień, ale stała się tragedia. O godzinie 9 rano czasu miejscowego miał miejsce atak meteorytów w Uralu. Bardzo wielu ludzi zginęło, bardzo wielu ludzi zostało rannych. Straty materialne ogromne. To wszystko zobaczyłam wczoraj w faktach i oglądane sceny skojarzyły mi się z filmem pod tytułem 2012. Jednakże zupełnie inaczej ogląda się coś, co powstało na bazie scenariusza i fikcji literackiej, a inaczej zupełnie patrzy się na wydarzenia, które miały miejsce naprawdę i które mogły dotknąć bezpośrednio nas. Potem zapowiedziano przelot asteroidy nad Ziemią i ludzie bardzo się bali. Jednakże naukowcy mówili, że nie ma powodów do obaw, że takich strat już nie będzie, że co najwyżej kilka satelit krążących nad Ziemią zostanie zniszczone. Dzisiaj na pewno coś powiedzą w faktach na ten temat. Wracając jednak do meteorytów, z punktu widzenia naukowców ataki kosmiczne to rzecz normalna we wszechświecie. Eksplozje, uderzenia meteorytów, fale uderzeniowe. To wszystko przyczynia się do kształtowania się wszechświata. Niektóre planety się tworzą, niektóre giną w ten sposób właśnie. Na skutek deszczu meteorytów zginęły dinozaury, a powstała nasza cywilizacja. Ostatni kosmiczny atak miał miejsce w latach 90. w Polsce. Jednakże straty nie były aż tak ogromne. Ludzie zastanawiają się, czy koniec świata jest już bliski. Mówią, że prędzej czy później musi nastąpić taki atak meteorytów, który zniszczy Ziemię i naszą cywilizację. Pytanie tylko, czy będzie coś po nas? Czy cywilizacja, jeśli jakaś powstanie, będzie taka sama jak my, czy podobna, czy może będzie tu coś zupełnie innego?
Słyszałam bardzo ciekawą rzecz, jadąc wczoraj w tramwaju. Była to dyskusja i jedna młoda dziewczyna powiedziała: no, koniec świata, a ja w przeciągu swojego krótkiego życia już przeżyłam kilka końców świata. W tej dyskusji padło też stwierdzenie, które zapadło mi w pamięci. Jeden pan powiedział: no, właściwie to nie mamy powodu się stresować, denerwować, bo jeśli coś będzie miało w nas uderzyć, to uderzy, a my i tak z tym nic nie zrobimy. To, co się stało wczoraj na Uralu, to nie tylko tragedia dla mieszkańców tamtego rejonu, ale to również tragedia dla wszystkich ziemian, ponieważ musimy mieć świadomość, że to mogło się przytrafić nam i właśnie taka świadomość jest najbardziej straszna w tym wszystkim. Dlatego bądźmy wrażliwi na to, co się stało. Nie bądźmy obojętni na apele o pomoc ze strony Uralu, które na pewno padną w naszym kierunku. Co do końca świata, to ja bym tutaj optymistycznie była nastawiona, że nie nastąpi on tak szybko, że obawy o rychły koniec świata są bezpodstawne i nieuzasadnione. Kończąc dzisiejszy odcinek Peryskopu, chciałabym wszystkich zachęcić do tego, żeby oglądali razem ze mną dzisiejsze fakty. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zapraszam.